Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Jeszcze niedawno na skrzyżowaniu w Burzeninie w powiecie sieradzkim kierowcy musieli bardzo uważać ze względu na kiepską widoczność i niebezpieczne kolejny. Teraz to się zmieniło. Powstało tam nowe rondo.
Tak to wyglądało. Zniszczona nawierzchnia, bardzo źle wyprofilowane skrzyżowanie, błoto zalewające to skrzyżowanie przy każdym większym deszczu, a dzisiaj to samo miejsce wygląda zgoła inaczej.
W przebudowie pomógł Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych, z którego samorząd województwa łódzkiego otrzymał ponad 5 milionów złotych. Nowe rondo oglądali razem z marszałkiem wiceminister infrastruktury Rafał Weber, wojewoda łódzki Tobiasz Bocheński oraz wójt Burzenina wraz z radnymi. Kiedy z prowadzenia oddziałów położniczo-ginekologicznego, pediatrycznego i neonatologicznego zrezygnował powiat piotrkowski, istnienie porodówki w Piotrkowie Trybunalskim stanęło pod znakiem zapytania. Samorząd województwa łódzkiego ruszył z pomocą. Działania te przyniosły efekt. Świadczenia zostały zabezpieczone na najbliższe lata, pacjenci i pacjentki z Piotrkowa mogą więc odetchnąć z ulgą. Prowadzenie oddziałów przejął Samodzielny Szpital Wojewódzki imienia Mikołaja Kopernika w Piotrkowie.
Chcemy jednoznacznie potwierdzić to, co wcześniej zapowiadaliśmy. Zapowiadaliśmy, że samorząd województwa łódzkiego udzieli wsparcia, udzieli pomocy przede wszystkim mieszkańcom, przede wszystkim pacjentkom i pacjentom szpitala powiatowego.
Mamy też dobrą drugą informację, którą myślę, że również Piotrkowian ucieszy, a mianowicie, że w szpitalu rozpoczyna się wielki remont, termomodernizacja budynków.
Od złożenia kwiatów na stacji Radegast rozpoczęły się łódzkie obchody Międzynarodowego Dnia Pamięci o ofiarach Holokaustu. W wydarzeniu współorganizowanym przez województwo łódzkie wziął udział wicemarszałek Piotr Adamczyk. W ramach tegorocznych Dni Pamięci odbywały się koncerty, spektakle i spotkania autorskie. Galę podsumowującą te wydarzenia zorganizowano w Teatrze imienia Jaracza w Łodzi, gdzie odbył się koncert zespołu Sentido. Samorząd województwa łódzkiego ogłosił konkurs Strzelectwo Sportowe Plus. Do konkursu zaproszone są głównie związki strzeleckie i kluby sportowe, które mogą starać się o dofinansowanie do 100 tysięcy złotych na organizację bezpłatnych zajęć dla młodzieży. Ponad 4 hektary ziół i roślin pojawi się w kompleksie parkowo-pałacowym w Muzeum w Nieborowie i Arkadii. Samorząd województwa rozpoczyna nowatorski projekt łączący kulturę z naturą. Marszałek Grzegorz Schreiber właśnie podpisał porozumienie z Muzeum Narodowym w Warszawie i Instytutem Ogrodnictwa w Skierniewicach.
Mamy dla Państwa bardzo korzystną promocję, a oto szczegóły. Dla nowych i przedłużających umowę abonentów pakiet internetowy 150 megabitów na sekundę za połowę ceny abonamentu przez 6 miesięcy. Dla dotychczasowych klientów możliwość negocjacji nowych warunków umowy na internet. Promocja dostępna od 1 października, a o szczegółach dowiecie się Państwo w biurze obsługi klienta lub pod numerem telefonu 42 716 16 90. Atrakcyjna oferta tylko dla nowych klientów. Przy podpisaniu umowy na pakiet socjalny lub podstawowy oferujemy Państwu internet za darmo na 2 lata. Szczegóły w biurze obsługi klienta. Zgierz, ulica Lechonia 2. Zapraszamy serdecznie.
Dzień dobry, jest 3 luty, Aleksandra Gębicka. Miło mi Państwa zaprosić na kolejne wydanie programu lokalnego. Wypadek z udziałem zgierskiego autobusu i łódzkiego tramwaju. Poszkodowana została jedna osoba. Do zdarzenia doszło około godziny 9 na skrzyżowaniu ulic Łąkowej i 1 Maja w Zgierzu. Jadący autobus miejski uderzył w tramwaj linii numer 6. Poszkodowana została kobieta kierująca autobusem, 29-letnia kobieta, która w momencie wypadku podróżowała sama. W tramwaju jechało 9 osób oraz kierowca. Nikomu nic się nie stało, pasażerowie oddalili się z miejsca zdarzenia. Kolizja spowodowała utrudnienie w transporcie publicznym. Mamy kolejny program dla mieszkańców. Najem mieszkania za remont. Już niedługo to będzie możliwe. Rada Miasta zagłosowała za przyjęciem uchwały. Na ostatniej sesji Rady Miasta Zgierza przegłosowana została uchwała dotycząca projektu Mieszkanie za remont. Już niedługo mieszkańcy i osoby, które wiążą przyszłość z miastem, będą mogły starać się o wyznaczenie lokalu do najmu.
W puli mieszkań, które, czy raczej lokali, które znajdą się w tym programie, bo lista jest jeszcze tworzona, będą zarówno mieszkania, które są do remontu, jak i powierzchnie, które nadają się do adaptacji na cele mieszkalne. Te lokale będą w różnym stanie.
Trudno mi w tej chwili powiedzieć jeszcze, które to będą lokale, bo jak powiedziałam, lista się tworzy. Wiadomo natomiast, że będzie to około 30 mieszkań w tej jakby pierwszej transzy. I wszystkie osoby, które się zgłoszą, spełnią warunki, jak również zobowiążą się właśnie do wyremontowania mieszkania, a także wpłacą dwunastokrotność czynszu, czyli roczny czynsz za ten lokal. Wówczas wejdą w posiadanie w taki sposób, takim to mam na myśli, że staną się najemcami na czas nieokreślony i będą mogły tam po prostu zamieszkiwać już dowolnie długo.
Program uzyskał dużą aprobatę wśród radnych, bo na 19 obecnych na obradach 18 zagłosowało za wprowadzeniem uchwały w życie. Jak przyznaje jeden z samorządowców, mieszkanie za remont znacznie poprawi stan mieszkaniowy w mieście.
Mam nadzieję, że będzie to dużo, ponieważ w Zgierzu istnieje duży problem mieszkaniowy i z dwóch stron na to patrząc, i mamy zaniedbaną strukturę techniczną i mamy duże potrzeby mieszkaniowe wśród mieszkańców. Mam nadzieję, że to trochę rozrusza ten temat.
Podobny pomysł realizuje m.in. miasto Łódź, Katowice czy Warszawa. Listę budynków przeznaczonych do oddania pod realizację zadania pewnie poznamy niebawem. Licytacje, koncerty, biegi, atrakcje dla dzieci to m.in. zabawy przygotowane na 31. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Na ulice naszego miasta wyszło 350 wolontariuszy.
W tym roku Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zbierała pieniądze na walkę z sepsą. Wolontariusze z puszkami na datki pojawili się na kilkudziesięciu zorganizowanych imprezach otwartych i zamkniętych. Główne wydarzenia w ramach tegorocznego finału zorganizowano w Starym Młynie. To na tej scenie odbywały się występy artystyczne i ciekawe licytacje. W Zgierzu zebrano grubo ponad 300 tysięcy złotych.
Ja jestem bardzo zadowolony, ludzie przybyli, bawią się z nami. Te licytacje różne są, raz jakby idzie ten wir, raz nie, ale ogólnie jestem bardzo zadowolony. Zrobiliśmy to, co chcieliśmy, osiągnęliśmy ten cel. Czekamy tylko na naszych klientów potencjalnych, na ludzi, którzy przyjdą i będą się bawić z nami razem. Tak jak powiedziałem, nie chodzi o rekordy, nie chodzi już o super wrzuty do puszki, które oczywiście by się przydały, bo wygrać z taką chorobą jest potężnie ciężko, więc te pieniądze są nam potrzebne, ale najważniejsze to jest to, żeby się bawić. Żeby się bawić, to będę zawsze podkreślał, najważniejsza jest zabawa.
Ten ogromny sukces zbiórki w Zgierzu nie byłby możliwy, gdyby nie ogromne zaangażowanie i poświęcenie wielu osób. Chodzi przede wszystkim o wolontariuszy, którzy w mroźną niedzielę cały dzień na ulicach z puszką w rękach zbierali datki od mieszkańców. Wszyscy oni wraz z hojnymi darczyńcami zapracowali na ten ogromny sukces.
Zbieramy na fajny cel. WOŚP to jest coś, co na pewno zachęca ludzi troszeczkę do współpracy, chociaż jeden dzień w roku.
Wolontariusze mogą się naprawdę wykazać swoją wiedzą, poza tym możemy poznać miasto, chodząc właśnie po nim. Fajnie, że organizowane są również na przykład biegi czy jakieś konkursy, bo to również zachęca ludzi do brania w tym udziału. Po prostu jeżeli zbieramy na szczytny cel, to uważam, że powinno się to kontynuować co roku.
Ja w salonie kosmetycznym klientki jak płacą, to zawsze proszę, żeby do puszeczki wrzucały coś zamiast za serduszko.
Dużo jest?
No, mogło być więcej, zawsze by mogło być więcej, nie?
Czy co roku pani bierze udział?
No drugi rok już teraz, tak.
Było bardzo fajnie. Na początku trochę ciężej, ale jak się już rozkręciło, to...
Pokażesz nam?
Najbardziej to na placu Kilińskiego, bo tam było też trochę więcej osób i na przykład jakby chciałyśmy też pojechać na ulicę 1 Maja, ale zdecydowałyśmy się, że nie.
A same chodziłyście czy z kimś?
Same, chyba że liczymy moją starszą siostrę.
Siostrę, która też zbierała.
Nie sposób wymienić wszystkich wydarzeń, które miały miejsce w naszym mieście. Na pewno sporym zainteresowaniem cieszyła się motoorkiestra, która powróciła na krańcówkę autobusową. Do Zgierza przyjechali drifterzy z całej Polski. To wydarzenie stanowczo dla miłośników adrenaliny motoryzacyjnej.
Się cieszę ogromnie, że możemy w tej szlachetnej akcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy spotkać się tutaj właśnie w tych sprzyjających okolicznościach koszykarskich z wielkim sercem do tego sportu nas wszystkich. Cieszę się ogromnie, że mamy możliwość udzielenia ogromnego wsparcia tym wszystkim potrzebującym właśnie w taki sposób.
Zgierzanie coraz mają większe serducho do gry, coraz większe serducho do pomagania i coraz aktywniej biorą udział w różnych przedsięwzięciach, za co wszystkim bardzo serdecznie z panem prezydentem wam dziękujemy.
W piątek na zgierskim Mosirze odbył się mecz w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy między gwiazdami Zgierskiej Amatorskiej Ligi Koszykówki a MKK Boruta Zgierz. Po stronie gwiazd grał między innymi prezydent miasta Przemysław Staniszewski, Robert Chocholski, Konrad Miklaszewski czy Błażej Kania, a ich trenerem został Piotr Wyrzykowski. Mecz, mimo że był prowadzony w celach charytatywnych, potrafił swoją zaciekłością rozpalić publiczność. W trakcie przerw między wyjściami na boisko prowadzone były licytacje, podczas których można było zdobyć gadżety z logiem WOŚP. Udało się uzbierać ponad 6000 zł, za co organizatorzy meczu gorąco podziękowali nie tylko patronom i sponsorom wydarzenia, ale przede wszystkim zgierzanom.
Przeplatający się świat realny i wirtualny to obecnie popularny i kłopotliwy temat, zwłaszcza w kontekście komunikacji. Mimo to uczestnicy warsztatów fotograficznych w Zgierskim MOK-u postanowili podjąć się uchwycenia go w obiektywie aparatu.
W ostatni wtorek stycznia gościliśmy w Starym Młynie na wystawie fotograficznej Realni ludzie w nierealnym świecie, stworzonej przez młodych artystów i artystki uczestniczących w zajęciach prowadzonych przez Karinę Lisiecką. Już sam pomysł na temat wystawy okazał się być skomplikowany.
Na początku mieliśmy troszkę problem z tym tematem. Nie powiem, mieliśmy naprawdę chyba 3 spotkaniowe debaty, żeby wybrać powiedzmy jakiś temat, w którym chcielibyśmy tworzyć, ale w pewnym momencie padło właśnie na tą komunikację w życiu realnym i wirtualnym i myślę, że to był jak najbardziej dobry wybór.
Komunikacja to jest taki obszar w relacjach międzyludzkich, że ona potrafi zniszczyć kompletnie wszystko, a potrafi też naprawić wszystko. I myślę, że w dzisiejszych czasach, kiedy tych przestrzeni do komunikacji mamy więcej niż kiedyś, bardzo warto ten temat podejmować, żebyśmy też nie zapominali, że oprócz takich przestrzeni wirtualnych i trochę nierealnych, jak oni tutaj pokazali, musimy też pamiętać, że spotykamy się i komunikujemy też w realnym świecie.
Podjęty przez uczestników zajęć temat komunikacji był zdaniem prowadzącej powszechny i trudny, bowiem dotyczył nie tylko strefy realnej, ale i coraz popularniejszej wirtualnej. Aby dokładniej zrozumieć sens wykonywanych zdjęć, zapytaliśmy uczestników zajęć o ich pracę.
Ogólnie przekazem tego zdjęcia jest porozumienie w mediach społecznościowych i tworząc to zdjęcie, zależało mi na tym, żeby przekazać, że mimo że niby to jest tylko wiadomość w telefonie, to i tak może zadziałać i stworzyć zagrożenie albo po prostu sprawić przykrość osobie, do której taka wiadomość jest wysłana.
Tutaj przedstawienie jest jakby gry w szachy i my jakby teraz w tej rzeczywistości walczymy właśnie o to, aby była komunikacja nie tylko przez telefon albo przez rozmowę, ale też przez różne środki, właśnie takie gry planszowe albo gry w szachy.
Po zakończonej prezentacji zdjęcia na stałe zawisną w przestrzeni Starego Młyna. Przybyli na wystawę goście bardzo pozytywnie wypowiadali się o fotografiach, ale i o samych zajęciach, które oferowane są młodzieży przez Miejski Ośrodek Kultury.
Nowa data wymiany kopciuchów na bardziej ekologiczne źródła ciepła. Kolejne przesunięcie terminu obowiązkowej wymiany pieców zastanawia mieszkańców. Jednocześnie władze miasta zaznaczają, że ich oczekiwania w tym względzie zostaną spełnione.
Data obowiązkowej wymiany pieców grzewczych najbardziej zanieczyszczających powietrze, zwanych inaczej kopciuchy, została przesunięta o 2 lata. Właściciele takich urządzeń mają czas do 1 stycznia 2025 roku. Wydłużono też czas na zmianę kotłów grzewczych niższych klas oraz kominków emitujących zbyt dużo pyłu. Zgierzanie są tej uchwale przychylni, zgłaszając jednocześnie do Urzędu Miasta obawy w sprawie dotychczasowych terminów. Naprzeciw oczekiwaniom społecznym wychodzi sam prezydent miasta, zaznaczając, że gmina miasto Zgierz dołoży wszelkich starań, by czas ten w jak najmniejszym stopniu wpływał na oczekiwany rezultat projektu, czyli poprawę jakości powietrza. Zapewnione jest także finansowe wsparcie w ramach programu Czyste Powietrze, który od 1 stycznia 2023 roku ma zmieniony program oraz zwiększoną wysokość dofinansowania. Właściciele kopciuchów mogą otrzymać dofinansowanie wymiany urządzeń grzewczych na ekologiczne. Punkt informacyjny projektu czynny jest w Urzędzie Miasta Zgierza przy placu Jana Pawła II 16 w pokoju nr 12 we wtorki między godziną 12 a 17 oraz w środę między godziną 8 a 14.
Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Ja się z Państwem żegnam i miłego popołudnia życzę.
Luty w kinie w Starym Młynie to bardzo dużo ciekawych propozycji filmowych z różnych gatunków i różnych produkcji z różnych krajów. Zobaczymy przede wszystkim ciekawe kino polskie, zarówno lżejsze, komediowe, takie jak film Masz ci los z głównymi rolami Rafała Rutkowskiego, Soni Bohosiewicz czy Mariana Dziędziela.
Przemek będzie? Ciekawe, czy dalej jest debilem. Z Face'a wynika, że dalej. Z Face'a wynika, że twój ojciec jest królem życia. Krzysiek!
Teścia już nie obudziłem. Ona się odjebała.
Czym ty pachniesz? A nie mówi, bo zaraz polecisz kupować.
A tata co taki wypchany?
Zobaczymy też kino bardziej poważne i nieco bardziej wymagające, takie jak Chleb i sól, reżyserski debiut Damiana Kocura, który został świetnie oceniony na festiwalu w Wenecji i w Gdyni.
W jakim ono jest stanie? Jest nastrojone? Nie.
Film Tata z główną rolą Eryka Lubosa, który przedstawia losy samotnego ojca zmagającego się z wychowaniem własnej córki i taką międzynarodową dużą przygodą.
Czemu wy robaki jeszcze nie śpicie?
Tato, no bo babcia leży i leży i jest coraz bardziej zimna. Co mamy robić?
Nie zabraknie także kina zagranicznego. Pokażemy świetnie oceniany film Wieloryb. To jest wielki powrót Darrena Aronofsky'ego na duży ekran, twórcy takich filmów jak Requiem dla snu czy Zapaśnik.
You're an amazing person, Ellie. I couldn't ask for a more incredible daughter.
Are you actually trying to parent me right now?
Who would want me to be a part of their life?
Z kina nieco lżejszego pokażemy film Właściciele. To jest czeska produkcja komediowa, wesoła. Na pewno odnajdziecie tam ślady polskiego myślenia.
Můžete jít. Dobrý den. Jsem ráda, že jste všichni přišli, protože dnešní shromáždění je skutečně důležité. Nejdřív si teda uděláme prezenčku a zjistíme, jestli jsme usnášeníschopní, ale už takhle okem vidím, že to je dobré, že jsme tady prakticky všichni.
Okem je to sice dobré, ale já bych to raději měla i na papíře.
Nie zapomnieliśmy również o walentynkach. W 11 lutego w sobotę chcielibyśmy namówić wszystkich już zakochanych i wszystkich jeszcze niezakochanych do udziału w naszych pokazach filmowych. O 17 Gra Fortuny, o 19 film I tak cię kocham, amerykańska produkcja o parze, która stara się, zmagając z różnicami kulturowymi, jednak pozostać i być ze sobą.
Wait, we haven't even had sex again yet.
I'm just not that kind of girl. I only have sex once on the first date. I'm just gonna call an Uber.
Your driver will be ready as soon as he puts on his pants.
Nie zapominamy także o najmłodszych naszych odbiorcach, kinomanach. Pokażemy historię zadziwiającego kota Maurycego, a oprócz tego wspaniały film animowany Mumie oraz przygody Asterixa i Obelixa w Imperium Smoka.
Oczywiście, że nie zapomnieliśmy o powtórkach tych najważniejszych i tych najchętniej oglądanych filmów. Powtórzymy Niebezpiecznych Dżentelmenów, szukajcie seansów w repertuarze, będą dwa. I powtórzymy film Siubuk na specjalne życzenie naszych widzów. Do zobaczenia w kinie w Starym Młynie.
Do zobaczenia.
Doktor i nagle.